Witam wszystkich moich widzów ponownie. Dzisiaj przenosimy się do miasta Jedlina Zdrój, a dokładnie na stację Jedlina Zdrój, która zlokalizowana jest na linii kolejowej z Kłodzka do Wałbrzycha, bliżej Wałbrzycha, około 6 km od stacji Wałbrzych. Po lewej stronie zwarty kompleks leśny górzysty, po prawej miasto Jedlina Zdrój, na północ również miasto Jedlina Zdrój, na południe tunel pod Sajdakiem, który już wcześniej sobie omawialiśmy, a na północny zachód miasto Wałbrzych. W jakim celu tutaj dzisiaj się spotykamy? Mianowicie chciałbym razem z Państwem przeanalizować, czy faktycznie stacja Jedlina Zdrój jest na tyle stacją nietypową, o bardzo rozbudowanym układzie torowym, gdzie tych torów jest bardzo dużo, nieproporcjonalnie do ruchu na tej linii, co mogłoby świadczyć o tym, że stacja ta była wybudowana z jakimś rozmachem, czy też przebudowana w trakcie II wojny światowej, nie wiadomo na potrzeby jakich celów. Także tą kwestię sobie poruszymy, a bonusowo, dodatkowo omówię Państwu jeszcze tak zwane wczasy wagonowe, które na tej stacji miały miejsce, się odbywały. I dodatkowo w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy posłuży nam oryginalna mapa kolejowa, jaką udało nam się pozyskać i to właśnie na jej podstawie część rzeczy zostanie wspólnie przeanalizowana. Zapraszam. W pierwszej kolejności przenieśmy się na schemat całej linii kolejowej z Kłodzka do Wałbrzycha i pokażmy sobie, że stacja Jedlina Zdrój występuje w tym miejscu na około 45 km, licząc od Kłodzka linii kolejowej Kłodzko-Wałbrzych. Jest to stacja węzłowa. Kiedyś ona była węzłowa, jakby kiedy została uruchomiona linia do Świdnicy, natomiast później linia do Świdnicy została zamknięta, była to stacja, później znów była degradacja do przystanku osobowego, a teraz ponownie jest uruchamiana jako stacja i również stacja węzłowa z uwagi na to, że linia do Świdnicy niebawem będzie już funkcjonować. Taką stacją węzłową oprócz Jedliny Zdrój na całej linii jest jeszcze stacja Ścinawka Średnia, oczywiście pomijając stację początkową i końcową Kłodzko Główne oraz Wałbrzych Główny. Pozostałe obiekty to głównie to są przystanki osobowe. Są tak w zasadzie dwie stacje, Głuszyca i Nowa Ruda. Resztę to albo posterunek odgałęźny, a najwięcej jest przystanków osobowych. Zatem widzimy już na pierwszy rzut oka, że na tej linii kolejowej obiekty w postaci stacji, czyli obiekty takie posterunki tutaj ruchowe, nie są znacznej wielkości. Widzimy tylko dwie stacje węzłowe, większość to są przystanki, więc w pierwszej kolejności już widzimy, że stacje są małe raczej na tej linii.
Także tak sprawa wygląda. Jak już wspomniałem, obecnie jest już to stacja Jedlina Zdrój. Wcześniej był to przystanek osobowy, a jeszcze wcześniej stacja. Nas interesował nie będzie aktualny układ, jaki teraz jest, bo został on tam nieco przebudowany w związku z uruchomieniem linii do Świdnicy. Też oczywiście mamy na to projekty, ale one nie będą tutaj prezentowane. Natomiast dodatkowo nas interesuje układ taki powojenny, na co mamy mapy, oraz układ przedwojenny, na co mapy nie mamy, ale posiadamy oczywiście dostępne w sieci fotografie i to będzie jakby podstawa naszej dokumentacji. Także te dwie kwestie porównamy, czyli sytuację powojenną i sytuację przedwojenną, ale przed II wojną światową. Tak żebyśmy mogli po prostu sobie sprawdzić, czy w trakcie wojny coś zostało rozbudowane i po wojnie już wyglądało inaczej, czy też po wojnie wyglądał układ tak samo jak przed wojną. To jest bardzo istotne, te dwie kwestie zostaną w tym filmie dokładnie wyjaśnione. W pierwszej kolejności przeanalizujmy sobie ilość torów, jaka występowała na stacji Jedlina Zdrój po uruchomieniu linii do Świdnicy i po uruchomieniu drugiego toru na całej linii Kłodzko-Wałbrzych. I mamy właśnie przed nami zdjęcie z 1913 roku, które właśnie już jest po tych wspomnianych przed chwilą przeze mnie tutaj czynnościach budowlanych i liczymy, ile mamy tutaj torów. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Widzimy, że w przekroju stacyjnym na wysokości budynku stacyjnego mamy 6 torów kolejowych. Ile jest torów po wojnie, to będziemy sprawdzać za chwilę. Czyli przed wojną w 1913 roku mamy 6 torów kolejowych. To jest ogólnie bardzo mało torów kolejowych, jak na stację węzłową z tak naprawdę trzykierunkową stacją. Tak, bo mamy w kierunku Wałbrzycha, Kłodzka i w kierunku Świdnicy. To już jest podejrzane, bo to jest bardzo mało. Ale dobrze, sprawdzamy dalej. Mamy zdjęcie, które jest datowane na lata 33 do 39, czyli w którymś z tych, w tym przedziale lat zostało to zdjęcie wykonane. I co widzimy? Również widzimy raz, 2, 3, 4, 5, 6 w przekroju na wysokości budynku stacyjnego widzimy 6 torów kolejowych, czyli widzimy, że do czasów rozpoczęcia II wojny światowej układ ten nie uległ zmianie i pozostał w zasadzie bez większych zmian. I teraz przenieśmy się na kolejne zdjęcie, mianowicie zdjęcie z 2009 roku wykonane z tego samego wiaduktu.
Tylko może nieco pod innym kątem. Widzimy tutaj tor numer 2, nieczynny już. To jest ten sam tor, który przebiegał przez nieczynny obecnie tunel pod Sajdakiem. Tu widzimy cały czas czynny tor numer 1 i ten układ torów. Jak się przyjrzymy, to zobaczymy, że układ tych torów jest niemalże taki sam jak w tym miejscu, tylko ten tor został już tutaj częściowo zdemontowany. Oczywiście te rozjazdy również zostały zdemontowane, ale widzimy, że głowica rozjazdowa nie uległa zmianie. Czyli, co ciekawe, widzimy, że przed II wojną światową układ tej stacji do 2009 roku no, niemalże pozostał niezmienny. To jest jakaś niesamowita sprawa, że przez no niecałe 100 lat w zasadzie nic nie zostało tutaj zrobione na tej stacji. Tak? Czyli minęło 80 lat i układ pozostał taki sam. Jest to niebywałe, że ten teren został tak zaniedbany i tak to zostało zapuszczone, że żadna, żadna znaczna modernizacja tej linii po prostu nie nastąpiła. Jest to niejako jak część pasażerska tej stacji, tak? Czyli tutaj w przekroju mamy perony kolejowe i jest to fragment tej stacji pasażerskiej, gdzie następowała wymiana pasażerów. Ale ta stacja posiadała również taki mini układ towarowy, który został zlokalizowany tutaj w tym miejscu po prawej stronie. Z tego układu obecnie już niewiele zostało, ale wiemy, ile tutaj faktycznie było. Były dwie rampy kolejowe, jedna czołowo-boczna, a druga no taka boczna, liniowa rampa. Ile z nich zostało, to spójrzmy sobie na geoportal. Mamy na geoportalu pokazaną rampę kolejową, tutaj tą dłuższą, liniową, boczną. Tutaj jeszcze istniał budynek ekspedycji, obecnie został rozebrany i widzimy na tym zdjęciu satelitarnym, że tego budynku już nie ma. A druga rampa tutaj gdzieś w tym miejscu do tej pory również istnieje i można na tą rampę wjechać nawet samochodem. Oczywiście po uzyskaniu odpowiednich zgód i pozwoleń. Tak prezentuje się nasza kolejowa mapa stacji Jedlina Zdrój. Tutaj widzimy linię w kierunku do Świdnicy, w lewo kierunek Kłodzko, w prawo kierunek Wałbrzych. Nas będzie interesowała teraz właśnie ta stacja, żebyśmy sobie mogli w pierwszej kolejności popatrzeć jeszcze na układ towarowy tej stacji. Tak, tu widzimy tą rampę pierwszą, czołowo-boczną, o której Państwu wspomniałem. Tutaj jest budynek stacyjny, tutaj jest pozostałość drugiej rampy. Widzimy z kostki i na końcu tutaj istniał jeszcze właśnie budynek tej ekspedycji, który został już rozebrany. Sama mapa jest z 88 roku, z 1988 roku, ale wiadomo, że na pewno powstała na podstawie starych archiwalnych map. Zatem można przypuszczać i zakładać, że układ powojenny był właśnie taki, jaki jest przedstawiony na tej mapie.
Tutaj w tym miejscu mamy taką dość charakterystyczną również wieżę ciśnień i ruiny do tej pory w terenie są. No i tutaj mamy oczywiście trzy perony. Zatem policzymy, ile faktycznie tych torów na tej stacji się znajdowało. Mamy tory 2 o numerach 2, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 i 15. Czyli mamy 9 torów kolejowych. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy tor 5B w tym miejscu, ale to jest jakby przedłużenie toru piątego, no więc dobrze, możemy policzyć, że to jest 10. tor. 11. tor to jest tor, który nie posiada numeru, to jest ten tor wyciągowy, gdzie krążą legendy o nim, że tutaj znajdowała się jakaś rampa kolejowa. To sobie wyjaśnimy później, ale też w tym filmie. I tutaj jest jeszcze taki tor, który nie ma połączenia z pozostałymi torami na tej stacji. To o numerze 4A będzie on istotny w zakresie wczasów wagonowych, ale nie ma on połączenia, więc nie liczymy go jako pełnoprawny tor. Zatem podsumowując, można stwierdzić, że na tej stacji było 11 różnych torów kolejowych. Czy to dużo jest, czy to jest mało, to za chwilę sobie skorelujemy z innymi obiektami i będziemy mogli porównać, czy faktycznie ta ilość torów jak dla tej stacji to jest dużo, czy to jest mało. Żeby to zrobić, porównamy sobie stację Jedlina Zdrój z dwiema innymi stacjami, ale też w ciągu linii Kłodzko-Wałbrzych, z uwagi, że powstawały w ramach jednego przedsięwzięcia, jednej inwestycji i dzięki temu są jak najbardziej porównywalne między sobą. Pierwszą stacją to będzie stacja Głuszyca, a drugą stacją będzie stacja Ścinawka Średnia. Ścinawka Średnia jest o tyle ciekawa, że tak jak Państwu na wstępie do tego filmu powiedziałem, Ścinawka Średnia jest stacją węzłową, czyli podobnie jak stacja Jedlina Zdrój. Dobrze. I mamy stację Głuszyca i jej układ torowy jest tutaj widoczny. Ile mamy tych torów? No nie będziemy sobie teraz liczyć, ja już policzyłem i tych torów jest tutaj 10 sztuk. Czyli na stacji Głuszyca jest niemalże tyle samo torów, co na stacji Jedlina Zdrój, co już nam zapala czerwoną lampkę, czy może na początku żółtą lampkę ostrzegawczą, że stacja Głuszyca nie jest stacją węzłową, a posiada taką samą stację, taką samą ilość torów jak stacja Jedlina Zdrój. Zatem no już w pierwszej kolejności jest to na minus dla Jedliny, że jest no stacją dość małą, jak na taki układ stacji węzłowej. Ale przenieśmy się dalej do Ścinawki Średniej. To jest stacja, tak naprawdę stacja węzłowa. Widzimy już na pierwszy rzut oka, że jest znacznie większa od Jedliny. Pomijamy sobie ten układ torowy, nie wliczamy go do ilości torów z uwagi na to, że ta stacja była podzielona jakby takie na dwie części, dworzec tak zwany mały, dworzec mały i dworzec duży.
I tutaj dla uproszczenia to ten układ pomijamy, teoretycznie na niekorzyść ścinawki średniej, ale po przeliczeniu całego tego układu widzimy tutaj, tego południowego, możemy dojść do wniosku, że tych torów jest 21, czyli jest w przybliżeniu dwa razy więcej niż na stacji Jedlina Zdrój. A Ścinawka nie jest jakąś zagadkową stacją, a torów ma dwa razy więcej. A też jest stacją węzłową. Czyli na tej podstawie można uznać, że stacja Jedlina Zdrój jak na stację węzłową jest stacją bardzo małą, bo posiada w zasadzie tyle torów, co zwykła stacja Górzyca, do której nie dochodziła żadna inna linia kolejowa, oprócz tutaj tej przelotowej linii 286. Także na tej podstawie wiemy już, że stacja Jedlina Zdrój nie ma się czym pochwalić w zakresie ilości torów w stanie oczywiście archiwalnym. Obiecałem jeszcze Państwu opowiedzieć o wczasach wagonowych. Co to są wczasy wagonowe? No, wczasy wagonowe to są takie wczasy, które były zorganizowane w wagonach kolejowych, które zostały wyłączone z eksploatacji i umiejscowione na torze, najczęściej na torze kolejowym, gdzieś w obrębie jakiejś czynnej stacji kolejowej, do której można było dojechać pociągami po prostu. I właśnie na stacji Jedlina Zdrój takie wczasy wagonowe istniały. Widzimy tutaj zdjęcie z 1997 roku, a dokładnie 19 tych zdjęć, które przedstawiają stan techniczny tych wagonów mieszkalnych, które służyły do wczasów wagonowych. Zobaczymy, że jest niezadowalający. Tak, ten stan tych wagonów na tych zdjęciach. No rzeczywiście nas tutaj nie zadowala w zupełności. Widać, że jest to totalny wrak. Wszystkie te wagony są co najmniej wagonami takimi stuletnimi. Francuskie, może niektóre austro-węgierskie. No są to relikty i taka zbieranina. Widzimy, że każdy ma tutaj inną wysokość i totalnie odpowiadały innym normom podczas budowy. Do tej pory te wagony się już nie zachowały. One obecnie już na tym torze nie istnieją. W zasadzie tyle po nich pozostało. Widzimy, że przyroda zutylizowała te wagony. Co prawda nie widzimy tutaj wózków od tych wagonów, a na zdjęciach z 97 wózki te były, więc bardzo możliwe, że je zdemontowano, a pozostawiono same budy same sobie, które no, jako zabytek, bo w końcu były to zabytki, nawet były opisane jako zabytki, zostały totalnie zdegradowane i wróciły z powrotem do przyrody. Gdzie były te wczasy wagonowe w Jedlinie Zdrój? Tutaj jak mamy ten tunel kolejowy, czyli może to nie jest tunel, tylko wiadukt kolejowy, ale droga przebiega pod tymi torami i można uznać, że to jest taki tunel, dlatego że ma tą długość znaczną. I to było tutaj po lewej stronie, gdzieś w tym miejscu, tak jak wskazuję. Jeżeli przeniesiemy się na mapę naszą kolejową, zobaczymy, że Tutaj jest miejsce właśnie na te wczasy wagonowe, ale zdjęcia, które Państwu pokazałem, ukazują, że te wagony stały w tym miejscu tutaj. Tutaj na torze numer 2, ale tor numer 2 jest torem głównym zasadniczym, który jest przedłużeniem toru szlakowego numer 2 linii 286, czyli tego toru, który został zdemontowany, a tunel pod Sajdakiem został wyłączony z eksploatacji, przez który ten tor przebiegał. Więc jeżeli tunel był wyłączony z eksploatacji, tor również, to ten tor na stacji też powinien być wyłączony z eksploatacji. I to teoretycznie by się zgrywało w czasie, ale wiemy, bo jest jedno zdjęcie na polska.org, które pokazuje, że w 1995 roku jeszcze tunel drugi pod Sajdakiem był czynny. No, czyli pewnie tak jak standardowo w całym kraju 2000-2001 to wszystko zaczęło być zamykane i powoli postępowała znaczna degradacja, to wtedy też pewnie ten tunel został zamknięty. Może tam plus minus kilka lat. Nie jest to tak istotne dla sprawy, ale to, co istotne jest, to dlaczego te wagony stoją na torze głównym, który można przecież wykorzystać na różne inne cele. No, tutaj nie wiadomo do końca, ale moim zdaniem te wagony stały tak naprawdę na tym torze numer 4A, który o dziwo i co ciekawe nie ma połączenia z torem numer 2, czyli po prostu trzeba było wstawić, nie wiem, jakimś tam dźwigiem na przykład te wagony, ewentualnie wybudowali jakieś tutaj tymczasowe połączenie na czas wstawienia tych wagonów, a później to zamknięto i tego w ogóle nie było. A przy likwidacji tego toru 4A przeniesiono te wagony z powrotem na tor numer 2. To by się wydawało takie najlogiczniejsze, dlatego że jeżeli odstawilibyśmy sobie te wagony do wczasów wagonowych na tor numer 4A, to wtedy jesteśmy odsunięci od czynnego układu torowego, czyli na przykład dla biegających dzieci na wczasach no zdecydowanie bezpieczniej, ale też no, bardziej komfortowo, tak? No bo jednak nie mieszkamy przy samych torach kolejowych. Widzimy też, że było tutaj niejako jakieś ogrodzenie tego terenu. Widzimy znaczne oświetlenie, nawet widzimy system megafonowy, który w tym miejscu istniał, ale peronu nie widać, żeby tutaj był. Oświetlony również był ten tor 4A. Widzimy również basen, ale no ten basen, tak mały basen dla 19 wagonów, czyli wszystkie wagony mogły być tam w sezonie wypełnione, no to wydaje mi się, że ten basen to był o wiele, o wiele za mały. Dodatkowo tutaj był w tym miejscu ustęp, który również miał podłączenie do wody, ale też był oświetlony, podobnie jak ten basen. Także widać, że to było w miarę zorganizowane. Jedyne, czego tutaj brakuje, to dojazdu dla samochodów osobowych. Niemniej patrząc po tych zdjęciach, widzimy, że w 1995 roku to już była agonia tych wagonów, także no myślę, że tak w latach 80. one już gdzieś były u swojego schyłku.
To by się zgadzało też, no, miałyby 100 lat wtedy, więc no, bez jakichś remontów by się tutaj nie odbyło. A więc do tego czasu osoby, które korzystały z wczasów wagonowych, po prostu przyjeżdżały tutaj pociągami na tą stację. Z racji, że to zapewne były też rodziny kolejarzy, no to przejazdy miały za darmo, wszystko się zgadzało, za niewielkie pieniądze. Nie każdego stać było na jakieś tam drogie wczasy, więc mógł w ramach no tutaj jakiegoś wypoczynku firmowego sobie przyjechać i z rodziną odpocząć. Myślę, że to na tamte czasy było dość dobrym rozwiązaniem. Takie wczasy wagonowe oczywiście istnieją do dnia dzisiejszego i można jeszcze w innych rejonach Polski je spotkać. Wracając jeszcze na chwilę do tego toru wyciągowego, dlatego że tor jak tor, no nic ciekawego, ale są opowieści, że tutaj miała istnieć jakaś rampa ładunkowa. No, tutaj na pewno nie istniała żadna rampa ładunkowa, dlatego że widzimy, że tu się za chwilę zaraz zaczyna skarpa i nie ma pozostałości po tej rampie, jakichś fundamentów i tak dalej, więc tu na pewno żadna rampa nie istniała. Czy istniał plac ładunkowy? Też raczej nie, a na pewno nie dla samochodów ciężarowych, które ładowałyby jakieś kruszywo wydobyte tutaj gdzieś z okolicznych kamieniołomów na wagony i wagony mogłyby to odwozić. Lub też odwrotnie, bo nie ma po prostu do tego infrastruktury, nie ma żadnego placu do zawracania. Przecież gdyby wjedzie jeden samochód, potem wjedzie kolejny, no to ten drugi zostawi tego pierwszego i przepustowość tego byłaby no, niewielka, a tor jest długi na kilkaset metrów. Zatem no, nie mógł tutaj istnieć jakiś punkt przeładunkowy, nie widzę tutaj takiej możliwości. Nie ma też dojazdu z drogi, droga przebiega tutaj, a nie tutaj przy samym torze, a przecież musi być dojazd do samego toru. Tu mamy skarpę, więc już w ogóle totalnie odpada. Wysokość jest tutaj jakieś 2 metry, także to nie, na pewno tutaj takie coś nie istniało. Niemniej w takim układzie po co istniał ten tor? No, tor właśnie istniał po to, jako tor wyciągowy, to co wspominałem, czyli do wyciągania wagonów. To była jednak stacja węzłowa, więc jakieś wagony przyjeżdżały na tą stację. Trzeba było je rozformować, odpowiednio poukładać i odstawić gdzieś na boczny tor. Tamte tory są bardzo krótkie, te, o których Państwu mówiłem, 9, 11, tam 13, 15, 17. To są 17, nie 15. Bardzo krótkie tory, więc tam pojemność jest niewielka, ale właśnie taki jeden tor wyciągowy na tej stacji by się przydał i on tutaj był wybudowany, więc myślę, że to było bardzo logiczne rozwiązanie z perspektywy właśnie budowniczych, żeby taki tor wyciągowy chociaż jeden istniał. Jak pokazał czas, ten tor nie był potrzebny, no obecnie jest to wszystko zlikwidowane.
Natomiast jakieś transporty więźniów, czy tu się odbywały, no wiadomo, więźniów można było wysadzić teoretycznie wszędzie. Nawet na szlaku, tak, zatrzymać pociąg i po prostu kazać im wysiadać. Myślę, że logiczniejszym rozwiązaniem było, gdyby ci więźniowie wysiadaliby po prostu na peronach kolejowych. Byłoby to lepsze do ich obsługi, tak, wyznaczenia im pracy i tak dalej, niż tutaj gdzieś ich wyrzucania i musieliby chodzić nie po skarpie, no ale osoby, które tym wszystkim zarządzały, również by musiały chodzić po tych skarpach. Nie ma dojazdu żadnymi samochodami i tak dalej, więc to myślę, że ta sprawa odpada. Tutaj żadnej rampy nie było. Po prawej stronie w tym miejscu były dwie rampy i to było zdecydowanie wystarczająco dla tak małej stacji, jaką była właśnie stacja Jedlina Zdrój. Podsumowując, stacja Jedlina Zdrój w porównaniu z innymi stacjami na tej samej linii kolejowej jest stacją bardzo małą, w zasadzie o połowę mniejszą niż inne porównywalne stacje. Jest to też taki typowy wynik dla stacji typowo górskiej, gdzie nie ma dużego miejsca na dużo torów, na dużą równię stacyjną. Wszystko musi być zwarte i po prostu pełnić swoje funkcje na jak najmniejszym obszarze i to tutaj miało właśnie miejsce, natomiast jakiegoś rozbudowanego układu torowego nie było ani przed wojną, ani po wojnie, więc tym bardziej w czasie wojny również go nie było, bo pozostałości jego na pewno by występowały chociażby w ukształtowaniu terenu. Zatem taki jest mój wniosek na temat tego obiektu. Dziękuję Państwu za uwagę i cóż, do usłyszenia w jakimś kolejnym odcinku.